Jesteśmy w tej chwili na spotkaniu autorskim Pawła Nowaka z okazji wydania jego najnowszej książki Most Ikara. Czy miałeś okazję już tą książkę przeczytać i czy znasz danego autora?
To znaczy miałem okazję właśnie go poznać, ale jeszcze nie miałem okazji poznać się z jego książką. Niemniej jednak wiem mniej więcej, o czym opisuje i ta tematyka, no ja przyjechałem z Holandii, więc to, o czym on opisuje w Holandii, jest nic nietypowego, bo to jest na porządku dziennym. Dla mnie to jest dziwne odróżnianie ludzi poprzez wiarę lub, nie wiem, kolor skóry i takie różne rzeczy.
Albo orientację seksualną chociażby.
Albo orientacją seksualną, gdzie tak naprawdę ja patrzę na to, my wszyscy jesteśmy ludźmi i my wszyscy chcemy zaakceptowania i chcemy miłości, nic więcej i niczym się to nie różni.
Powiedz, Kris, ty na co dzień mieszkasz w Holandii, jesteś polskim przedsiębiorcą, polskim biznesmenem, który zajmuje się między innymi budownictwem i wyposażeniem biur. Opowiedz coś więcej o swojej firmie i o jej specjalizacjach i usługach.
To znaczy, no, wyjechałem ponad 20 lat temu do Holandii i wtedy jeszcze nawet nie wiedziałem, co chcę w życiu, nie znałem nawet języka holenderskiego, więc te 20 lat zajęło mi tak naprawdę zbudowanie tej kariery i tym, kim jestem dzisiaj i tej mojej firmy, która właśnie jest jedną z największych firm w Holandii. I głównie to jest tak naprawdę zajmuje się ta firma moja Florek BV, tak się nazywa, zajmuje się wykańczaniem wnętrz i biur na wynajem i na sprzedaż. No i to jest coś niesamowitego, bo pracuję ponad 150 różnych firm, razem ze mną między innymi też polskie firmy, więc dla mnie było celem tego nie stworzenie dużej firmy, tylko stworzenie relacji pomiędzy dwoma krajami, bo po prostu w Holandii się zakochałem w kraju i w mentalności i chciałem, to też powód, dlaczego napisałem dwie książki, polską i holenderską, dla Polaków i dla
No właśnie, nie wyprzedzam mojego następnego tutaj pytania, bo właśnie chciałem, przepraszam, że ci przerwałem, chciałem właśnie zapytać o te książki i zwłaszcza zaznaczyć, że jedną z tych książek przeczytała sama królowa Holandii. Co to była za książka, jak się nazywa się, kiedy się ukazała?
Tak. Holenderską książkę wydałem 5 lat temu. Nazywa się, tytuł po polsku przetłumacząc, to będzie Miej odwagę być kim jesteś, czyli być sobą. Bo spotkałem się w tym, że w Holandii spotkałem się z lekką dyskryminacją i to, że nasi rodacy Polacy byli wykorzystywani za drobne pieniądze pracują. Również było dużo negatywnych słów na temat nas, Polaków, i chciałem to po prostu zmienić, wiesz, alkohol czy różne rozbójki, takie rzeczy były bardzo widoczne w mediach i chciałem po prostu to zmienić. I pierwszym celem było napisanie książki o tym, jakie są wartości nas, Polaków, i książka dostała się właśnie do królowej. Nie miałem Okazji z nią porozmawiać i podyskutować na tym, ale dostałem od niej właśnie zwrotny list, że dziękuję za to i docenia, że coś takiego właśnie tworzę.
A powiedz, Kris, bo jednak ty osiągnąłeś nie tylko sukces w biznesie, nie tylko sukces medialny u królowej, ale jednocześnie wystąpiłeś w pewnym znanym, popularnym programie telewizyjnym. Co to był za program w Holandii?
Tak, ten program nazywa się Moja rodzina jest na skraju bankructwa. Dla mnie to był wielki zaszczyt, bo byłem jedynym i pierwszym Polakiem, który był w programie jako ekspert. I moim zadaniem było pomóc rodzinie, która miała problemy finansowe i problemy mentalne. Finansowe, bo żyli na samych długach, ogromne długi, a jednocześnie też stracili synka czteroletniego. Sam wiem, wychowuję syna czteroletniego, więc nie wyobrażam sobie, jakie to może być uczucie. Więc dla mnie to był ciężki etap. Te 8 miesięcy, które z nim współpracowałem, nie były łatwe, ale udały się, zakończyły się sukcesem. Mają pracę, mają lepsze życie i media bardzo też dużo o tym mówiły i z tego jestem dumny.
Osoby zainteresowane nawiązaniem współpracy pomiędzy twoją firmą a ich firmami, w jaki sposób mogą skontaktować się z tobą?
No wiesz, na pewno jestem bardzo łatwo dostępny na mediach socjalnych, na Instagramie, Kris Florek. Niemniej jednak teraz częściej udzielam się też tutaj w Polsce, więc bardzo łatwo można mnie poznać tutaj i spotkać w Polsce. I mam nadzieję, że będę miał okazję tutaj w Polsce też wykorzystać swoje pomysły, bo mam też fajne pomysły na program i mam nadzieję, że będę na przykład mógł współpracę mieć okazję poznać Rinke Rooyens.
Przepraszam, sekundę, muszę wyłączyć. Dlatego ja patrzę, ale zostań, zostań jeszcze, bo jeszcze...
Tak. Ja.
Dobra, przepraszam, jeszcze ostatnie pytanie. Tamtego nie będzie słychać, bo i tak jest szum.
Aha, dobra.
Jeszcze jedno pytanie. I ostatnie pytanie. Zdradź recepturę na sukces w biznesie, na sukces w rodzinie, na sukces w życiu.
Wiesz, moim sukcesem okazało się to bycie życzliwym i życzyć innym jak najlepiej. I to właśnie moja druga książka, którą napisałem, którą wydałem w Polsce, po polsku. Tytuł jej jest Gunnen, Gunnen. To jest holenderskie słowo, którego nie ma u nas w polskim słownictwie i to jest tak naprawdę przeciwieństwo zazdrości. Czyli wierząc w to, że wygrana, wygrana, czyli razem możemy stworzyć więcej i życzyć sobie jak najlepiej, czyli ja życzę tobie, żeby tobie się dobrze wiodło i nic z tego nie chcę. Wydaje mi się, że to było jednym z największych kluczy do sukcesu. Po prostu być życzliwym dla siebie.